Piąta rano. Centrum Kresowe w Bytomiu. Podjeżdża autokar. To właśnie tutaj zgromadzona była większość darów przekazanych od dobrych ludzi dla najbardziej potrzebujących rodaków na Kresach. Pakujemy i ruszamy w stronę Krakowa, a dokładniej do Marka Pateckiego, krakowskiego przedsiębiorcy, który przekazuje trzysta opakowań ciastek.
Pakujmy te paczki. W każdej jest po sześć sztuk. To albo będziesz wiedział, na pewno wszędzie dajesz więcej, to będzie można dać, będzie nawet łatwiej.
To właśnie tutaj mamy pierwszy przystanek po trzech godzinach drogi, ale nie na odpoczynek.
A to są jeszcze, jeszcze
Wypełniamy ostatnie wolne przestrzenie w luku bagażowym naszego autokaru
te są fajne, bo to są...
i ruszamy w stronę granicy. Z każdym kilometrem robi się coraz zimniej i coraz bielej, ale pozytywne nastawienie, a przede wszystkim cudowna atmosfera w naszym autobusie bardzo nas rozgrzewa. Dojeżdżamy do granicy i choć pełni optymizmu, z lekkim niepokojem spoglądamy na pograniczników, bo przecież pandemia, nowe obostrzenia od wczoraj. Granicę przekraczamy po czterdziestu pięciu minutach i już po niespełna godzinie zatrzymujemy się w Mościskach, gdzie wita nas Henryk Ilczyszyn, prezes Towarzystwa Kultury Polskiej Ziemi Lwowskiej, oddział w Mościskach. Po wejściu do nowej ich siedziby od razu rzuca się w oczy piękne polskie godło na ścianie, a nastrój świąteczny tylko potęguje nasze wzruszenie.
Cieszę się bardzo, że jesteście tutaj, że jesteście tutaj z nami, że, że bierzecie udział w takich ważnych sprawach jak pamięć o Polakach na Kresach. To jest bardzo ważne. Nie jedna zdrowaśka, nie, nie jeden Ojcze Nasz za was leci tam do nieba. Starsi osoby, oni cały czas mówią, że nie potrzebują, że nie potrzebują, chociaż my dobrze wiemy, że emeryci na Ukrainie to nie są bogaci ludzie. To są ludzie, którzy potrzebują cały czas, a jeszcze jak są przewlekłe choroby, no to ta emerytura idzie w pierwsze dni, jak, jak tylko ją dostaną, a później to wiadomo. Cieszę się, że, że znam was, cieszę się, że jest taka wśród was, ale i wśród nas, bo to nasz człowiek. Pani Danusia Skalska, ja zawsze mówię ciociu, Jeszcze chcę, korzystając, korzystając z okazji, ciociu przywitać z tak ważnym odznaczeniem. Semper Fidelis.
Dziękuję.
Ucieszyłem się bardzo, jak, jak to zobaczyłem, jak zobaczyłem na Facebooku, że została pani Skalska takim odznaczeniem nagrodzona. Dla nas to jest też, my tutaj no, cieszymy się bardzo, że są tacy osoby, że ktoś zauważył, że ta praca jest ważna, jest potrzebna i że ktoś to ocenił.
Czasu mamy niewiele, bo już późno, a na pomoc czeka jeszcze dziś polska szkoła w Strzelczyskach. Tym razem pusta, bez uczniów, bo przecież takie czasy. Pandemia. Przekazujemy paczki i choć nieco zmęczeni, to jednak bardzo szczęśliwi, ruszamy dalej, w stronę Lwowa. Lwowski poranek przywitał nas śniegiem. W miejscu naszego zakwaterowania czekał już niezastąpiony Marian Frużyński z wnukiem oraz siostra zakonna z zakonu Józefitek, którym przekazaliśmy kolejne dary z Polski.
Idziemy na śniadanie, tradycyjnie do Puzatej chaty, a po drodze podziwiamy piękne polskie kamienice. Jedziemy do Sambora, gdzie wizytujemy u sióstr franciszkanek rodziny Maryi.
Zaopiekujcie się moim Ja.
Szczęść Boże, szczęść Boże, a pani pomyliła kierunek.
To się zrób Sambor. Ten się było.
A, Ewo, to jest nie, niezwykła historia. Ja tego pana znałam z Bytomia, tego chłopca. Tego chłopca osobiście, wiesz, pozna...
Ale on wiedział, kiedy się dowiedział, że jest Żydem.
No chyba bardzo późno, siostro.
Chyba czterdzieści coś lat miał chyba.
Tak, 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 on nie wiedział, że on jest.
Proszę bardzo tutaj.
Nie wiem, kto kawy, kto herbaty. Jest kawa taka, czy sypana?
Również dla sióstr różne słodkości, kawy i tak dalej. I tak to wszystko jest. No i troszeczkę groszy.
Około godziny czternastej docieramy do Łanowic, gdzie spotykamy tutejszego proboszcza, który opowiada nam bardzo ciekawe historie o zniszczonym kościele oraz poprzednich gospodarzach tutejszej parafii.
O, widzę, że nawet jest Makowski, to moje nazwisko. <laughs> Dzięki.
Wszystkie te lata były świątynie. Pierwsza wybudowana w tysiąc czterysta sześćdziesiątym drugim roku i potem kolejne. Ostatni z takich kościołów został wybudowany w tysiąc osiemset siedemnastym roku. I ten kościół przetrwał no, nie, niemalże do naszych czasów. To jest takim wyraźnym świadkiem tego właśnie tego. Mamy tutaj też nagrobek, jeden ksiądz, który tutaj pracował. Taki
Że nie mogli nic działać, po prostu wzięli, rozszarpali.
Ale proszę sobie wyobrazić, jakby, no, jak wygląda takie, taka rozburzona, prawda, traktorem świątynia. Więc tutaj było wiele różnych takich, no, kawałków, fragmentów, drzazg z tego kościoła. Co więcej, wiele jakby fragmentów też i wyposażenia. Nie udało się wiele ocalić z tego starego kościoła. Zachowało się tylko dwie figurki i kilka stacji drogi krzyżowej. Najcenniejszy ołtarz wcześniej skonfiskowano. Dzisiaj można go oglądać na zamku w Olesku jako, jako eksponat. Jest, jest tam normalnie w stałej wystawie. Można zobaczyć, jak wyglądał ten ołtarz z Łanowic. Ale jakby po, po tym zniszczeniu świątyni ludzie wyzbierali wszystkie drzazgi, które były. I babcie opowiadają właśnie jeszcze o paluszkach aniołków, gdzieś taki przejmujący jakiś obrazek, który utkwił mimo tylu lat jakoś w pamięci tych, tych ludzi. Właśnie o paluszkach aniołków, które były gdzieś tam porozrzucane. Oni tak nie bardzo nawet też wiedzą, co z tym zrobić, pozbierali to wszystko, spalili i prochy zachowali na, na, na cmentarzu. Tego nie dało się już ocalić, oczywiście jakichś tam fragmentów, figurek, które były no, zniszczone zupełnie. Więc no, też taki no, ważny, piękny jakby moment w historii, kiedy ci ludzie no, z takim szacunkiem pochowali prochy tej świątyni. Dzisiaj staramy się je odnaleźć, jeżeli uda się je odnaleźć, to wybudujemy tutaj też jakby takie coś podobnego do kapliczki i te prochy tam pochowamy, jak, jak uda się je znaleźć.
Na miejscu wita nas również pan Walery Tracz, z którym pół godziny później docieramy do polskiego domu w Łanowicach.
To jeszcze też weźmiemy.
Świąteczny nastrój, rodzinna atmosfera, kolędy, wspólne śpiewanie i
No i co patrz.
Postanowił wesprzeć ubogiego mieszkańca Patary, który nie miał pieniędzy, aby wydać swoje córki za mąż.
bezcenna radość polskich dzieci.
Obłoków i gwiazd, pełen szumu i śpiewów anielskich, idzie do nas dobry święty, serce mu się weseli, bowiem w worze świętego nie zabraknie dla nas niczego.
Że Panna czysta, że
Wzruszeń było co niemiara do późnych godzin popołudniowych. Wdzięczność naszych rodaków za przywiezione dary w prostych, ale szczerych słowach, gestach, piosenkach czy wierszykach pamiętać będziemy do końca życia. Dużym zaskoczeniem, ale też wzruszeniem był moment, kiedy mieszkanka Łanowic, Ira Tracz, zaśpiewała piosenkę z pamięci Mój kresowy dom.
Tam się przecież urodziłem, w Polsce, w polskiej wsi. Polskie drzewa, polskie liście, kwiaty z górskich stron. Może jeszcze mi się przyśni mój na Kresach dom.
Przed siebie idę w mrok i już nie widzę nic, bo łza przysłania wzrok i wiem, że to nie ja.
Dzień minął bardzo szybko. Zadanie zostało wykonane. Wracamy więc do Lwowa odpocząć, bo jutro kolejne zadanie i rodacy czekający na naszą pomoc. W niedzielny poranek trzeciego dnia naszej akcji charytatywnej niesiemy prezenty i pomoc finansową indywidualnym osobom mieszkającym we Lwowie. Pod pomnikiem Adama Mickiewicza rozdzielamy się i każdy ma inny cel, inny adres i inną osobę.
To, to będzie dla...
A o godzinie dwunastej spotykamy się w katedrze lwowskiej na mszy świętej. Także tutaj o godzinie czternastej rozpocznie się koncert dla naszych rodaków pod hasłem Zaświeć gwiazdko dla Polaków na Kresach.
Uważaliśmy, że naszą powinnością jest po prostu być z wami w tym najpiękniejszym przedświątecznym okresie, a resztę pozostawiliśmy Bożej Opatrzności, mówiąc: Jezu, Ty się tym zajmij, Matko Boża nasza patronko, wspomóż nas. I oto, moi drodzy, jesteśmy.
Będą śpiewali artyści, którzy również dzięki łasce Bożej odnaleźli się, mimo że Olga mieszka stale we Lwowie, a Grzegorz Podwójny hen, hen daleko na drugim krańcu Polski, aż pod Szczecinem. A spotkali się dzięki Matce Najświętszej na Jasnej Górze. I oto rozpoczynamy, drodzy Państwo. Grzegorz Podwójny, kompozytor, aranżer, wokalista, tworzący piękne pieśni, nie tylko religijne, ale dziś przy tej okazji właśnie taki repertuar nam zaprezentuje. Z dalekiego Dębna aż spod Szczecina Grzegorz Podwójny.
Stopnieje śnieg i mój na śniegu ślad. Przed siebie idę w noc, przed siebie idę w mrok i już nie widzę nic, bo łza przesłania wzrok. I wiem, że to nie ja, że to w Wigilię znów tęsknota moja szła przez ośnieżony Lwów. Niech Twa dłoń do serca przytuli skargi mogił, co znały polską mowę, które w oczach krwawej pamięci niosą siostry Madonny Kresowe. Ave, Ave, Ave Maria.
Dziękuję za waszą obecność tutaj, za tą tęsknotę, którą widać poprzez wasz chociażby przyjazd w sytuacjach najtrudniejszych, bo póki co nie było gorszych sytuacji, zwłaszcza na granicach, a jednak postaraliście się tutaj być. Chcę życzyć wam wypełnienia tej tęsknoty sercem pełnym radości, zdrowia i, i mocy Bożej, bo jeśli Bóg jest w sercu, to człowiek na ziemi znajdzie swoje miejsce, bo Bóg mu zawsze da zadanie, które ma wypełnić. A ta tęsknota niech przyczyni się do tego, że ta radość z tego, co przeżyliśmy, będzie w nas i będziemy o tym opowiadać innym, żeby wszyscy do Lwowa przyjeżdżali. Szczęść Boże.
Daj Boże, kochani, ja ten opłatek
Po koncercie mamy jeszcze sporo pracy. Pozostało jeszcze wiele paczek do rozładowania i wielu Polaków czekających na naszą pomoc. Między innymi starsza pani, niewidoma, która przyszła pod katedrę lwowską z dwoma wnuczkami. Cierpliwie czekała na swoją kolej i ze łzami w oczach dziękowała nam, że jesteśmy. Udaliśmy się także do Polskiego Radia Lwów, gdzie spędziliśmy bardzo miłe chwile. Nadszedł czas pożegnania z Lwowem. Żal odjeżdżać, żal zostawiać tutaj naszych rodaków, ale wyjeżdżamy z obietnicą powrotu i z obietnicą dalszej pomocy, póki sił wystarczy.